Drugi dzień zawodu. Teraz już kamerę kameruję. Drugi dzień, piątek, bo w środę i wtorek, yy, w środę i czwartek czasu nie było. Kilka rybek już jest, chodzimy się do domu coś zjeść. Kolega łowi, złowiłeś coś? Kilka rybek jest. Kolega na razie tylko jedno złowił. Drugiego kolegi nie ma coś. No, karaseczkę złowił. A teraz moje super zdobycze. No, na pewno każdemu to się najbardziej o ta rybka podoba. Cikro. Czerwony karaś, podobny do karpia koi. Karaś złocisty. Taki co wcześniej byli na zawodach. I trochę zwykłych karasek. To widocznie na razie prowadzę, bo to kontynuujemy tamte zawody. To jest kolega miał tego lina półkilowego, taka jest trochę większa karaska. Jakoś tam idzie. Nie za dobrze, nie za źle, ale jakoś idzie. No. Dużo kijanek. Oczywiście film w H D jest. No. Na razie chyba coś nie wierzę. Brało coś, jak, jak ja poszłem? Nie. Kolega właśnie złowił jedną rybkę. Karaseczkę. Duża, mała? Chyba mała. No, myślałem, że to rybek. Co, ty lekko zaczepiła, potrzymaj. Nie wiem, że nie możesz odczepiać. No. A co ty? O, jaka. Dobra. Teraz trochę wypuścimy, trochę do rowu. Oczywiście pierwsza czerwona z całuskiem. Całusek. I leci do wody. <laughs> Temu już ucieka. Leć, złota rybko. Dobra, proszę, puszczaj.
O, nie uciekaj.
Ta ładna grafika będzie. Dobra. Jeszcze kilka. Wyżykowa.
Wyżykowa.
O. dwadzieścia trzydzieści deka. Jakoś tam większe, jak widzisz, to weź. A jak nie widzisz, to nie wiesz. Opa. Właśnie przyszłam niedawno, po krótkiej przerwie, bo trochę upały grzeli. Teraz grzeją. Yy, z rana kupcza zrobimy ciasto, bo robaczki chyba pozasychały. Coś takiego. Do pojemniczka wsypujemy. Malutkie. Malina i karasia. Karp też powinien wziąć. Pakowanie. Ja tu mam taki malutki koszyk.
O. Teraz trzeba wodę zalać. Zaraz dolejemy wody, aby nie za dużo. Troszkę wody. Mało chyba. No nie wiem. Jeszcze kolegi nie ma, ale zaraz przyjdzie chyba. Dobra, starczy. Dobra, yy, na chwilę wyłączę. Ciasto zrobione, wędki zarzucone. Coś brań nie widać, fale trochę przeszkadzają. Ale da się wytrzymać. Tam daleko koparka kopie. Nie wiem, czy widzicie. O. Tam jaki właśnie ten rów kopie, to będziemy te małe karaski wpuszczać. No, postawu, jakie ryby tutaj mam. Jest tu karaś, złocisty, srebrny, czerwony, jest karp, lin, topyga, amur. No chyba się właśnie amury rozmnożyły. Szczupak, sum i jeden okoń. No okoń to nie radzę nigdzie, o to się brało. Okonia nigdzie nie radzę brać, bo to jest pff, gad. I grę rybą wyżera. Jeśli macie swoje stawy, to lepiej w ogóle konia nie wpuszczajcie. Bo przez to ryb nie będziecie mieli. No. Zaraz może wyciągnę. Trzeba kamerkę chyba wyłączyć chwilę. Na razie żadnej ryby. Rano widocznie na robaka lepiej brali, <laughs> robak się przesuszył. O, coś tam kolega chodzi. Jak coś się złowi, to postaram się nakamerować. No, na razie tak sprawy wyglądają. Filmik jest coś robiony czwartego maja. Piszcie w komentarzach, co tam u was teraz w poprzednim sezonu szczupakowego, który się odbył pierwszego maja. O, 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 coś brało. Dobra, ja się chwilę wyłączę, bo zaraz gdzieś tarpi, ja nie zauważę. Aha, jest branie. Nie ma już? Szczepiła się? No jest, jest. O, jaka waleczna. Jakie fale robi. To chyba ostatnia ryba na dzisiaj. Nie wiem, czy kolegi widać, kolegów. Nie wiem, kurczę. Oj! I poleciała. No dobra. Na dzisiaj chyba tyle. Rybka ma szczęście. Se uciekła.
Może jeszcze wieczorem ktoś przyjdzie, to się trochę nam dorobi tych z naszych zawodów. Na razie widocznie ja prowadzę. Dobra. Cześć. Czy jeszcze nie cześć, no dobra. Tak w połowie cześć. Ryby już niesie.
Zobaczcie, pięciometrowe, pięciometrowe rowy.
Trzy. No jak? Niedawno kopali, zaraz tutaj wody mało, bo dopiero kopali.
Wczoraj kopali.
No i dzisiaj kopali trochę.
No, rury stawiali pewno dzisiaj.
No i woda powinna być tylko, bo tam dalej jest więcej.
No nie widzę, cisza.
Cisza. O, tu już jest głębiej. To jedną karaseczkę puść. Jeśli ślimaki chodzą. Dobra.
No to Paweł ja
Dobra. Już coraz głębiej będzie. Zaraz, nie, dalej, dalej, dalej.
Bo teraz ja...
Polskie krainy oczywiście. Tatra. Tylko nie, nie do rowu. Rów musimy przeskakiwać. Co? Co? Ty jeszcze żadna burza. Patrz, o, też nie poszło. I zapatrz się jeszcze w skarpetkę.
Dobra,
Zaraz dalej wpuścimy. A został? Klapek został podczas przygody.
Klapek mi utknął!
No.
Kurde.
No. No, rzucę klapkami.
Oni mają takie już.
No i coś podrapywane się wzięli się.
Pa jaki robal.
No. Dobra, na razie jeszcze mało wody sobie doleję. Czekaj, jaki oni stoi. A zaraz popłynie. Powinno. Teraz ja wyłapuję rybkę. Moja popłynęła. To jak ty ją rzuciłeś? Moja płynie gdzieś tam, nie wiem gdzie, ale płynie gdzieś. Czekaj, idę zobaczę do ciebie. Poka. Gdzie ona?
Na środku była i tam opuścił.
A nie, to wyjdzie, zmęczona pewnie. Wyjdzie, pływało. Szpagata robi.
Ty, on teraz nie wyjdziemy, chodź.
Czekaj.
Wylej wodę, czekaj.
No. Szpagata robisz?
O, jest spokój teraz.
No. Gdzieś już teraz.
Zagadła.
Nogi moje widzę. Uprzątnąć to. O, idzie. Normalnie kompanina w błotku.
Idź, dawaj, prosto.
O, kolega coś ma? Ciągnij, jak masz jeszcze. Jakaś malutka. No. Dobra, o, kolega coś ma. Ciągnij.
Kurde, wędka się nie.
No, jak łowisko normalnie z N K.
Która teraz?
Trzecia. Czwarta albo trzecia, trzecia chyba. Co? Nie, czwarta. Bardziej czepie. No.
Kolejna mała rybka, tym razem moja. Zaraz pójdę. Akcja! No! A teraz tarpnięcie. Szybko, bo mi się bateria kończy. Nieźle. No dobra, to już koniec zawodów. Chyba na dzisiaj już bateria też padła, znaczy nie bateria, tylko koniec kamerki. Chyba idziemy na razie. Kolega się coś bierze, ale nie ma. Jak?